A witam Was, moi drodzy. Dzisiaj jeszcze jeden filmik naszych procentów na samym końcu. Już obniżki, podwyżki z Wami zrobiłam, procent z liczbą, a dzisiaj sobie zrobimy jeszcze procenty i do tego omówię coś, co jest fajne do procentów, proporcje. Z proporcji możemy sobie różne zadanka liczyć, związane i z procentami, i z czymś innym. I pokażę, jak to robić. No, z moimi uczniami w klasie szóstej trenowałam to na lekcji i nawet im to fajnie wyszło. I dla nich właśnie jeszcze dzisiaj robię takie powtórzenie, no a może się komuś to też przydać. Słuchajcie, o co chodzi? Mielibyśmy takie zadanie, procenty, to pamiętacie, całość to 100%, nie? I byłoby takie zadanko. A w sklepie są sukienki. Sukienki. I ile będzie tych sukienek? Słuchajcie, tak napiszemy powiedzmy 400 sukienek. Tak? Mamy sukienki 400. I z tych sukienek powiedzmy, że 250 sukienek jest czarnych. Dobra. To mamy takie zadanko. Słuchajcie, w sklepie są sukienki, jest ich ile? 400 wszystkich. A 250 wiemy, że sukienek jest czarnych. I pytają nas się, jaki to procent? Jaki to procent? Tak? Te czarne sukienki. Tak w skrócie napisałam to zadanie. Te czarne sukienki, jaki to procent? Dobra, i jak to, słuchajcie, liczymy? Fajna rzecz w procentach jest taka, że każda całość, a tutaj całe, wszystkie sukienki to jest 400, to każda całość w procentach to jest 100%. Czyli 400 wszystkich sukienek, czyli całość tego, co mamy w sklepie, to jest, moi drodzy, 100%. I tak sobie to możemy napisać. To, co widać w zadaniu. 400 jest wszystkich sukienek, a jak wszystkie, to znaczy, że to jest 100% tego, co ma sklep. Tak? Ile jest sukienek czarnych? No mamy to tu napisane w tym zadaniu, prawda? 250. I pytają nas się, te 250, jaki to jest procent? Czyli te czarne sukienki, tak? Jaki to stanowi procent? No i tego nie wiemy. No właśnie, to musimy dopiero wyliczyć. Słuchajcie, i to jest wspaniała w matematyce coś takiego jak proporcja, tak zapisane.
I jak się teraz z tego liczy, z proporcji? X chcemy obliczyć, tak? Chcemy obliczyć x. To słuchajcie, zasady są takie. Na krzyż, tam gdzie nie ma x, te dwie liczby, gdzie nie ma x, piszemy je w liczniku, o, 250 razy 100, a tam, gdzie jest x na krzyż, to piszemy kreskę ułamkową i to, co jest po przekątnej z x, piszemy w mianowniku. O, właśnie tak. No i teraz, słuchajcie, zostają już same ułamki. Tutaj patrzymy, czy da się skrócić. No mamy tutaj w mianowniku dwa zera, to możemy jedno skrócić, powiedzmy z tym jednym i możemy jedno skrócić z tym. I zostało nam teraz w mianowniku co? 4. Zastanawiamy się, czy czwórkę się jeszcze da z dziesiątką skrócić. No da się, prawda? Przez 2. No to 4 przez 2 zostaje 2, a 10 przez 2 zostaje 5. No i dwójeczka z 25 z piąteczką się już nie da skrócić. To co tylko wyjdzie nam do policzenia? 25 razy 5 i to trzeba podzielić przez 2. No dobra, 25 razy 4 byłoby 100, to razy 5 to chyba jest 125 i to mamy podzielić przez 2. No to ile, słuchajcie, no stówka na 2 jest 50 i 25 na 2 to jest 12,5, nie? Czyli będzie ile? 62,5. Dobrze to policzyłam. Jak ktoś chce mnie sprawdzić, no to sobie to tutaj dodamy szybciutko. 5 plus 5, 10. Tutaj mamy 4, 5, tak? 6 i 6 jest 12. I co? Wyszło 125. Dobra, udowodniłam, że tyle to jest. No i co to znaczy, słuchajcie, ta liczba to był nasz xik, czyli okazuje się, że ten nasz x wyszło nam 62,5 czego? No tego procenta, bo procent był pod procentem. Czyli to jest ten nasz procent czarnych sukienek. Tak się to liczy. No dobra, ale najlepiej trenować, bo trening czyni mistrza. Robimy jeszcze inne zadanie. Teraz będziemy mieć takie zadanie. W kwiaciarni, tak, z moimi już podobne liczyłam, to oni już wiedzą. W kwiaciarni jest, damy sobie łatwą liczbę, 100 kwiatów. O, zostało nam tylko tyle. Dobra. Teraz będziemy mieć tak. 18 to frezje.
18 z tych kwiatków to frezje. I pytają nas się, jaki to stanowi procent. Tak. No i jak kto umie, to niech liczy. A jeżeli ktoś za bardzo w ogóle nie umie takich zadań liczyć, to kochana nasza proporcja. Słuchajcie, bo tu wszystko jest napisane w tym zadaniu. Popatrzcie. W kwiaciarni jest 100 kwiatów. Wszystkich, tak? Czyli to, co jest wszystko w sklepie, to jest całość. A całość wszystkich kwiatków to jest zawsze 100%. Czyli co możemy napisać? 100 wszystkich kwiatków, które są w kwiaciarni, to to jest 100%. No i mamy akurat tak przypadkowo dwie liczby 100. A my mamy w tym zadaniu 18 frezji, tak? I pytają nas się, jaki to procent. Czyli tego procentu tutaj nie znamy, mamy go obliczyć, ale znamy, ile jest tych frezji. No to sobie frezję piszemy pod kwiatkami. Tu były wszystkie kwiatki w kwiaciarni, a tu mamy te 18 kwiatków. I słuchajcie, i zawsze się to tak samo teraz liczy. Obojętnie, w którym miejscu jest ten x. Mnożymy to na przemian, gdzie nie ma x. Nie ma x tu i tu. Widzimy? Tak na skos. Czyli musimy pomnożyć 18 razy 100. Tak? Ten procent. A podzielić tam, gdzie na skos jest x. Czyli dzielimy też przez 100. Tak? No i patrzcie, jak cudownie nam wyszło. 100 i 100 się co? Skróci. Tu był ten nasz procent. No to ile nam wyjdzie? 18%. No i musiało tak wyjść, no bo jak mamy 100 kwiatków, prawda, to musiało nam wyjść, że 18 to będzie 18%. Akurat takie liczby Wam dobrałam, żeby to było zaraz łatwo widzieć, żeby to można było łatwo zobaczyć, no ale przy okazji potrenować tą proporcję. Dobra, trening czyni mistrza, róbmy jeszcze jakieś inne. Teraz wyobraźmy sobie, że mamy tak 200, zadanie trzecie. O, mamy 250 zł w skarbonce. Dobra. Na wycieczkę potrzebujemy ile? Jakąś niedrogą pojedziemy. 80 zł. Dobrze? No i pytają nas się, jaki to stanowi procent. Jaki to stanowi procent naszych oszczędności.
Gdybyśmy mieli takie zadanie zrobić. To słuchajcie, wszystkich pieniążków w skarbonce mamy ile? 250. I to, co mamy zawsze, wszystko, cała suma, czy to pieniążków, czy jakichkolwiek rzeczy, to to stanowi 100%. To sobie zaraz to piszemy. Te 250 naszych wszystkich pieniążków, to to stanowi ile? 100%, bo całość to jest zawsze 100%. A my potrzebujemy teraz na tą wycieczkę 80 zł, tak? Czyli pieniążki pod pieniążkami, piszemy tu 80 zł i zastanawiamy się, jaki to będzie procent. Czyli nie znamy tego procentu, to piszemy x. Dobra. No i znowu z proporcji. X równa się. Jak to było? Mnożymy to, co jest naprzeciwko siebie, ale tam, gdzie nie ma x, czyli 80 razy 100. I to piszemy w liczniku zawsze, kreska ułamkowa. I teraz patrzymy x, to na przemian, tak, na x, patrzy tu liczba 250, to to się zawsze pisze w mianowniku. I sprawdzamy od razu, czy coś się da skrócić. No na pewno jedno 0, to od razu skróćmy. No i mamy jeszcze 10 i 25 dałoby się, prawda? No to przez 5. 10 przez 5, 2, a 25 przez 5 to jest 5. Co nam wyszło do pomnożenia? 80 razy 2. I trzeba to podzielić przez ile? Przez 5. No to 80 razy 2 to 8 razy 2, 16 i 0 napisujemy. I mamy to podzielić przez 5, tak? Dobra, jak ktoś umie w głowie, fajnie, a jak nie, to przypominam dzielenie pisemne, tak przy okazji, jak to zrobić. No i będziemy mieć co? W 16 się mieszczą 3 piątki, bo to jest 15, 1 reszty, spisujemy 0 i w dziesiątce się mieszczą 2 piątki. Czyli ile to nam wyszło? 32. I to miał być iksik, czyli procent. Czyli słuchajcie, koszt wycieczki to jest 32% z wszystkich naszych oszczędności. Tak się to zawsze liczy. I to, słuchajcie, ta proporcja jest potrzebna do wszystkich rzeczy. Na przykład gdybyśmy mieli teraz tak często na sprawdzianach czy gdzieś jest podana jakaś figura. O, zróbmy sobie tutaj taką figurę. Jest taki dziwny krzyż. Dobra. I słuchajcie, to będzie podzielone na te małe kratki.
O, tak? I pytają nas się, że mamy na przykład zaznaczyć 20%. O, proszę zaznaczyć w tej figurze 20%. No i kto umie, ma głowę dobrą do matmy, to to jakoś wykombinuje, ale większość uczniów nie bardzo wie, co z tym zrobić. Słuchajcie, to jest znowu nasza cudowna proporcja. To jest cała figura i policzmy, ile w niej jest tych małych kawałeczków. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 wszystkich kawałeczków to jest cała figura, czyli 10 tych kawałeczków, cała figura to jest ile? 100%, prawda? Cała figura, która się składa z 10 małych kawałeczków, to jest 100%. Dobrze to policzyłam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Dobrze. A nas się pytają 20%, ile mamy tych kawałeczków zakolorować. Tym razem pytają nas się, ile tych elementów mamy zakolorować, tak? Też nie wiemy. No to znowu z naszej wspaniałej proporcji to policzymy. Czyli x równa się. I jak to znowu było? Mnożymy w liczniku to naprzeciwko siebie, co leży, gdzie nie ma x, czyli nasze 10 razy 20, widzicie to? I dzielimy zawsze przez to, co jest naprzeciwko naszego x, czyli 100, tak? 100%. Jakbyśmy mieli procent i procent, to widzimy, że procenty nam się od razu co? Skrócą, tak? To nie musimy tych procentów pisać, bo one nam się skrócą. I oprócz procentów jeszcze nam się skrócą zera. Pamiętacie, że najważniejszy w skracaniu jest mianownik. Jeszcze raz to przypomnę, bo mógł ktoś zapomnieć. Najpierw mianownik skracamy. Nie można skracać dziesiątki z dwudziestką. Absolutnie nie. Mianownik. No to w mianowniku mamy jedno zero. To sobie skrócę z tym jednym, z 20, tak jakbym skróciła przez 10. I mam jeszcze jedno zero. O, to sobie skrócę z tym, bo tu też mam 0. No i słuchajcie, zobaczcie, ile mi wyszło. 1 razy 2 przez 1. To ile wyszło? 2. Czyli mam zakreślić 20%, to będzie ile elementów? 2. No to dwie krateczki sobie. O. I co? Trudne. Ktoś powie, no może trudne, ale jeżeli zrobilibyście od początku jeszcze raz te wszystkie moje zadanka, tak, to zobaczycie, że no każde zadanie możemy tak przeliczyć. I najważniejsze do tej proporcji sobie zrobić i nie będzie problemu. No, na przykład ja bym zrobiła jakiś taki trójkąt, I bym go, słuchajcie, na jakieś tam kawałki takie podzieliła, co? No właśnie, mam coś takiego. No one powinny być równe, nie? No mnie to może tu tak za bardzo równe nie wyjdzie, ale przypuśćmy, dobra, że to one są równe, ok? Przymykacie oko, ok? Powiedzmy, że one są równe, bo to wiadomo, tak narysowałam od ręki. No i teraz jak policzyć, na przykład 45% trzeba zakolorować. Jak mamy to zrobić? No to liczmy, ile jest tych wszystkich trójkątów. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, razem 11. Czyli 11 wszystkich tych małych elementów to jest ile? 100%, bo to jest cała figura, tak? A my mamy ile zakolorować? 45. Dobra, no to xik. I jak to się liczy? X równa się co? Mnożymy to razy to, tak? 11 razy 45 i co? Dzielimy przez 100. No i sprawdźmy, tutaj się za bardzo nie da za dużo poskracać. No 45 ewentualnie ze 100, ale ja myślę, że to łatwiej nam się teraz normalnie podzieli przez 100, bo to wyjdzie jakaś liczba dziesiętna. 45 razy 11, jakbyśmy pomnożyli. Ktoś to umie mnożyć. No, przy okazji mnożenie pisemne. 1 razy 5, 5, 1 razy 4, 4, 1 razy 5, 5, 1 razy 4, 4 i 5, 9 i 4. Czyli wyjdzie nam, słuchajcie, 495 i mamy to podzielić przez 100. Tak? I kto pamięta, jak się takie coś dzieli? 495 dzielone przez 100. To jest tak, jakby ta liczba miała gdzieś jakiś przecinek, a jak go nie ma, to ma go na końcu. To też takie małe przypomnienie. No a jak się dzieli przez 100, liczba się musi zmniejszyć, czyli przesuwamy w lewo, czyli o dwa miejsca, bo 100 ma 2 zera. Tak to się robiło. Ciekawe, czy to ktoś jeszcze pamięta. Czyli ten przecinek tu znika, przesuwamy go o dwa miejsca, bo tutaj były dwa zera. Czyli powinniśmy zakreślić 4 elementy i prawie że cały następny piąty, tak? Bo 95 setnych to będzie prawie cały następny. Oczywiście ja tak dobrałam te liczby z głowy, dlatego nam tak wyszło, ale na biedę, jakby ktoś chciał zakolorować, to robi tak raz, dwa, trzy, cztery całe. No i tak prawie, że 95 to tak mały kawałek zostawi i gdzieś tyle zakoloruje, tak? No i będzie mieć, tak? Może nie idealnie dokładnie, ale na pewno to jest bliskie prawdy, tak? Czyli wszystko się da z tej proporcji wyliczyć.
Dobra, słuchajcie, to jest taki właśnie taki filmik, taki no ja to tak proponuję uczniom taką proporcję, bo to się też przydaje potem na chemię, do różnych obliczeń procentowych. To się przydaje w życiu, bo na przykład chcemy obliczyć, ile tam nam samochód spali, jak pojedziemy na wycieczkę za granicę. Ta proporcja się do wszystkiego przydaje. Takie małe zadanko, słuchajcie, na samym końcu Wam zrobię. Jedziemy na przykład, ja to z moimi uczniami też robiłam, jechałam z nimi do Włoch, a teraz powiedzmy pojedziemy sobie do Niemiec. Zadanie, jedziemy do Niemiec, już tak w skrócie zrobimy. Jedziemy wycieczka do Niemiec, no i powiedzmy do Niemiec będzie około 1000 kilometrów, tak? A nasz samochód powiedzmy pali na 100 kilometrów, nasz samochód pali, ile tak średnio? No, będziemy jechać autostradą, no to będziemy naciskać mocno na pedał, to powiedzmy 8 litrów benzyny spali. Dość sporo, tak? Będziemy jechać szybko, nie będziemy tak pomału, tylko tak 180 powiedzmy. Spieszy nam się. No jak to wyliczyć? Jaki będzie koszt? Słuchajcie. No patrzcie. Wiemy co? Że nasz samochód pali na 100 kilometrów 8 litrów, bo to zawsze każdy samochód ma to podane, tak? W instrukcji. A my nie jedziemy do Niemiec tylko 100 kilometrów, tylko ile? Tam jest 1000 kilometrów w jedną stronę, tak w przybliżeniu. No to my się zastanawiamy, ile spali ten samochód litrów na 1000 kilometrów. Tego nie wiemy. To jest nasz X. No i znowu proporcja, słuchajcie, wyszła. Wyszła nam znowu proporcja. I liczy się tak samo. 8 razy 1000 i podzielone przez ile? To co na krzyż? Przez 100. I teraz patrzcie, 1, 0, 1, 1 i 1. To nam wyjdzie 8 razy 10, czyli okazuje się 80 litrów. No i teraz musimy wiedzieć, kolejna proporcja, że jeżeli 1 litr w Niemczech powiedzmy kosztuje benzyny, no tam około 9,6, no ale zaokrąglimy sobie, tak, bo chcemy lepiej więcej policzyć, żeby nam nie brakło pieniążków. Powiedzmy w przybliżeniu za 1 litr płacimy 10 zł, to my chcemy policzyć, ile pieniążków zapłacimy za 80 litrów. No i nie wiemy tego. No to jest nasz X. Kolejna proporcja. Popatrzcie. Tak, tu będziemy dzielić przez 1, tak? Przez 1 litr. A tu 10 razy 80 równa się. Tu mamy 1, fajnie. 80 razy 10 to jest 800. No, czyli zapłacimy sobie 800 zł w jedną stronę.
a w drugą drugie. No i benzyna, powiedzmy, w takim dużym przybliżeniu wyjdzie nas 1600 zł, no to najlepiej załadujmy cały samochód, to taniej nas wyjdzie. No i tak, słuchajcie, z proporcji można sobie wszystko liczyć. Tam, gdzie są procenty, to piszemy, że tam jakaś cała to jest 100%. Tam, gdzie nie ma procentów, to po prostu zapisujemy to, co wiemy i możemy sobie tak zawsze liczyć, cokolwiek chcemy. Mam nadzieję, że Wam się ta proporcja przyda do procentów. Kto potrzebuje z procentami, to niech sobie jeszcze raz obejrzy od początku. Moja klasa, obiecałam im, że zrobię, to sobie jeszcze ze mną raz poćwiczą. No a tu na samym końcu takie zrobiłam z nimi raz też zadanko. To może komuś innemu się też przyda. Gdzieś pojedzie, będzie mógł sobie coś obliczyć. Tak? Jest bardzo przydatna rzecz ta proporcja. Wszystko się z tego da policzyć. No dobra, to na razie tyle. Do zobaczenia.